Dzień dobry, dzisiaj taki oto, słuchajcie, przepyszny obiadek z serii właśnie obiady, obiad w piętnaście minut, którą właśnie możecie sobie obejrzeć na moim kanale. Jest już tam trochę filmików właśnie na temat szybkich obiadków z fajnymi zamiennikami mięsa. I co my dzisiaj, moi drodzy, mamy? Dzisiaj, słuchajcie, mamy takie burgery, które są zamiennikiem mięsa z kurczaka. Ja już tych burgerów próbowałam i dzisiaj zrobiłam właśnie specjalnie te burgery, żeby zrobić nagranie dla Was. Burgery są naprawdę przepyszne, faktycznie genialnie podrabiają mięso z kurczaka. Burgery są, słuchajcie, firmy Dobra Kaloria. No i właśnie macie tutaj napisane, one są w stu procentach roślinne, jest to burger a la kurczak, zupełnie bez mięsa, bez jakichkolwiek dodatków odzwierzęcych. Zawiera piętnaście procent, słuchajcie, białka, nie zawiera soi. No, gdyby zawierał soję, to tego białka by było zdecydowanie więcej. Nie zawiera również konserwantów, barwników, ani metylocelulozy. Także no, naprawdę można powiedzieć, że jest to fajny produkt. Dobra Kaloria jest to produkt nasz tutaj polski, rodzimy, także też mnie to cieszy, że po prostu ta marka się coraz bardziej rozwija. No i ja, moi drodzy, przygotowałam te burgery w formie takich kotlecików, ponieważ jak być może wiecie z poprzednich filmików, staram się w ogóle e, unikać generalnie pieczywa, nawet tego bezglutenowego. No, dzisiaj z produktów przetworzonych to są właśnie te burgery a la kurczak, no oraz troszeczkę jest, że tak powiem, przetworzony tutaj taki mój dip, który zrobiłam na bazie majonezu z czosnkiem. No oraz mamy tutaj ser feta, słuchajcie. To też jest no, taki produkt, wiadomo, wyprodukowany przez, przez człowieka, nie, ale również w stu procentach roślinny. I jest to, słuchajcie, ser feta, który nazywa się Festa, ze sklepu Światło, ze sklepu internetowego Światło. Jest to mój ulubiony ser feta, naprawdę jest przepyszny. Tutaj możecie zobaczyć, że ta feta, pomimo tego, że jest zrobiona przeze mnie w takim dipie, w takim sosie do sałatki greckiej, to ona nadal trzyma, że tak powiem, fason, nadal jest, słuchajcie, fajna, jędrna, nie rozwala się, nie rozmazuje się, no i co, co najważniejsze jest, słuchajcie, przepyszna w smaku. Jeżeli chodzi, słuchajcie, tutaj o mój dip, to do tego dipu użyłam mojego ulubionego majonezu Cremayo firmy Stark, Stark. One, słuchajcie, te majonezy występują generalnie w trzech odsłonach. Jest jeszcze wersja czosnkowa, którą uwielbiam, i wersja chili, która też fajnie zdaje egzamin na przykład do różnych dipów, czy właśnie do burgerów. Jeżeli chodzi o majonez ten zarówno, jak również <laughs> tą festę, czyli ten ser feta, to możecie kupić te produkty online. Sklep Światło ma swo-, swoją stronę internetową, natomiast właśnie ten majonez Cremayo możecie dostać w różnych sklepach Wystarczy wygooglować jego nazwę. No i moi drodzy, pokażę Wam, jak ten burger wygląda, słuchajcie, w środku po przełamaniu, ponieważ naprawdę, o widzicie, jestem podrapana przez moją kiteczkę, ponieważ naprawdę, słuchajcie, genialnie on imituje mięso z kurczaka. Zobaczcie, jak apetycznie wygląda. Smakuje również jak mięso z kurczaka, także generalnie mogę Wam powiedzieć, że jest to doskonały produkt na taki obiadek właśnie w piętnaście minut, czyli weganizm dla zapracowanych. Moi drodzy, ja uciekam już jeść, ściskam Was mocno, życzę Wam wytrwałości w przechodzeniu na weganizm razem z produktami, które, słuchajcie, tutaj prezentuję. Jeszcze raz Wam pokażę, jakie to były burgery. Ja te burgery akurat kupiłam online, ale one też mogą być dostępne w Lidlu. Nie wiem, czy akurat w Lidlu obok Was będą dostępne, natomiast wydaje mi się, że ja również widziałam je w którymś Lidlu tutaj w Warszawie. Natomiast jeżeli nie, moi drodzy, to na pewno dostaniecie je również w sklepach online. Można te burgery mrozić, bo ja już to y, przetestowałam. Można je trzymać dosyć długo w lodówce, nic się z nimi nie dzieje. Także jest to naprawdę fajny produkt, fajny zamiennik, który pomaga w przejściu na weganizm. No i po prostu ułatwia nam zrobienie szybkiego wegańskiego obiadku. No bo po prostu zrobienie takiej sałatki, no to jest, słuchajcie, pięć minut, pokroić pomidorki, wrzucić oliwki, wrzucić ten ser feta, zrobić dip, majonez jest gotowy i możemy siadać do jedzenia. Oczywiście można te burgery podać tak jak ja w formie kotlecików, można do nich jeszcze podać ryż, można dodać jeszcze ziemniaki. Ja akurat, słuchajcie, dzisiaj sobie postanowiłam zjeść taką wersję delikatną, lightową, dietetyczną. Moi drodzy, dawajcie lajka, subskrybujcie i widzimy się w kolejnych filmikach. Pa, pa!